W Zabrzu zawalił się dach pneumatycznej hali. Kopuła nad boiskiem zapadła się pod naporem śniegu. Hala kosztowała dziesięć milionów złotych. Używana była zaledwie od miesiąca. Kiedy, od kiedy ta hala już funkcjonuje? Ile tygodni funkcjonowała? Bo wiemy, że to są już tygodnie. I dlaczego doszło do tej katastrofy?
Mhm. W Zabrzu funkcjonuje od kilku tygodni boisko treningowe, które zabezpieczone jest pneumatycznym zadaszeniem. Czyli można powiedzieć, był to taki swego rodzaju namiot nadmuchany powietrzem, który osłaniał boisko treningowe dla młodzieży. Doszło do awarii tego namiotu. Na szczęście nikogo nie było w środku i powietrze z tej hali po prostu uszło. W związku z czym aktualnie prowadzone są działania, które mają na celu wyjaśnienie przyczyn tej awarii pneumatycznego zadaszenia boiska treningowego. Oczywiście obiekt został odpowiednio zabezpieczony i będziemy podejmować działania zmierzające do tego, aby jak najszybciej go ponownie uruchomić i oddać do użytkowania młodzieży.
Jakie straty?
No, wiemy przede wszystkim, że ucierpiało samo to poszycie, tak, to zadaszenie. Nie wiemy jeszcze, jaki był powód, bo jest kilka hipotez. Powołany został biegły ekspert, który ma stwierdzić, co tak naprawdę się wydarzyło, że to powietrze z tego balona, z tego zadaszenia, z tego namiotu uszło i w związku z czym szacowane są teraz straty i analizowane są przyczyny.
Ile kosztował ten obiekt?
Obiekt kosztował około dziesięć milionów złotych, przy czym trzy miliony to było dofinansowanie z Ministerstwa Sportu. No oczywiście to jest ważny obiekt, tak jak wiele innych obiektów, które w Zabrzu budujemy, właśnie z myślą o młodych sportowcach, o młodych mieszkańcach Zabrza, po to, by mogli rozwijać swoje talenty.
Był ogrzewany ten namiot?
Wiem, że miał możliwość bycia ogrzewanym. Nie wiem, czy był ogrzewany w momencie, kiedy był użytkowany tego dnia. Wiem tylko tyle, że zgodnie z instrukcją, którą przygotował wykonawca tej inwestycji, ogrzewanie namiotu nie miało mieć wpływu na jego stabilność czy na konstrukcję, w związku z czym miało być tylko kwestią komfortu użytkowników.
Jest szansa go odbudować?
Oczywiście podejmowane będą wszelkie działania zmierzające do tego, żeby ten obiekt ponownie uruchomić, ponieważ po to go stworzyliśmy, aby młodzi ludzie mogli z niego korzystać. No, ustalane są przede wszystkim powody tego zdarzenia. Nam bardzo zależy na tym, żeby to wyjaśnić, tak? Tak jak wspomniałem wcześniej, no, po naszy, różne są hipotezy, przy czym...
Proszę powiedzieć, jakie są hipotezy.
To znaczy ja nie znam hipotez, to są pytania do odpowiednich służb i do ekspertów, ale wiem jedno, powołany został biegły ekspert, który ma stwierdzić, jaka jest przyczyna. No wiemy na pewno też, że hala, tak jak wspomniałem wcześniej, ogrzewanie hali miało mieć wpływ tylko na komfort użytkowników, a nie na samą stabilność namiotu, więc stąd chcemy wyjaśnić sprawę i oczywiście zwrócić obiekt młodzieży i młodym sportowcom.
Bo tajemnicą jest, że teraz były dosyć intensywne opady śniegu, więc pojawiają się głosy, że po prostu śnieg tam zalegał na tym zadaszeniu. Proszę mi powiedzieć, czy takie hale pneumatyczne porządkuje się ze śniegu, jak są opady?
Generalnie nie ma możliwości odśnieżenia tego namiotu, odśnieża się obwód dookoła namiotu po to, żeby ten śnieg mógł z tej hali się zsuwać, więc takie odśnieżanie dookoła to jest jedna rzecz, a, ale jaka była prawdziwa przyczyna tej awarii, no to będzie wyjaśniał odpowiedni biegły ekspert, który jest doświadczony i ma wiedzę w tym zakresie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W poniedziałek dwunastego grudnia, krótko przed godziną jedenastą, do dyżurnego trzeciego Komisariatu Policji w Zabrzu wpłynęła informacja, wpłynęła informacja o zawaleniu się pneumatycznej hali przy ulicy Rataja w Zabrzu. Na miejsce udali się policjanci. Okazało się, że ta hala uległa zawaleniu. Na miejscu pracowali policjanci. Zgodnie z poleceniem prokuratora miejsce zostało zabezpieczone. Na miejscu był obecny zastępca komisariatu trzeciego Policji w Zabrzu. Wiadomo, wykonano po takie wstępne oględziny. Miejsce jest zabezpieczone w celu przeprowadzania dalszych oględzin przez już biegłego z zakresu wiedzy właśnie na temat tego typu, tego, tego typu obiektów. Przesłuchano osoby, które pracują tam przy tej hali. Przesłuchano też przedstawiciela samorządu, który odpowiadał za, za tą halę. Materiały zostały przesłane do, do prokuratury rejonowej.